Moi drodzy, dzień dobry. Witam Was na ostatnich zajęciach dotyczących wystawy stałej w Muzeum Współczesnym Wrocław, które mam dla Was przyjemność prowadzić. Nazywam się Agata Iżykowska-Uszczyk i dla tych z Was, którzy nie byli na ostatnich zajęciach, bardzo Was odsyłam do tego, co robiliśmy poprzednio, czym zajmowaliśmy się na warsztatach dotyczących pojęciokształtów, ponieważ poznawaliśmy twórczość Stanisława Dróżdża. I bardzo ważne jest dla nas też to, co zrobiliśmy wtedy na części warsztatowej, czyli wykonanie własnej przestrzeni, w której mm, tworzyliśmy właśnie te nasze pojęcie, pojęciokształty, czyli próbowaliśmy trochę odwzorować, y, inspirując się przestrzenią stworzoną przez Stanisława Dróżdża, pracą między. Stworzenie własnej takiej pracy było dla nas bardzo ważne, żebyśmy mogli też dzisiaj mm, trochę popracować nad tym, co stworzyliśmy ostatnio. Moi drodzy, dla tych z Was, którzy też nie kojarzą trochę tej przestrzeni Muzeum Współczesnego, czy nie kojarzą pracy Stanisława Dróżdża, dla przypomnienia, być może mijaliście to miejsce tramwajem, samochodem albo przechodziliście obok i widzieliście na budynku napisane było jest będzie, czyli właśnie taką klepsydrę, ułożoną kształt klepsydry. To jest twórczość, to jest dzieło Stanisława Stanisława Dróżdża, który rozpoczął swoją przygodę artystyczną, swoją działalność artystyczną w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku, który właśnie jest najbardziej charakterystyczny z pojęcia, które zaproponował, pojęcie kształtów, które wywodzi się z poezji konkretnej, której reprezentantem był właśnie Stanisław Dróżdż. Moi drodzy, a jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was, żebyście zobaczyli tę wystawę, właśnie wystawę stałą, Stanisław Dróżdż, Poezja konkretna od dwa tysiące dziewiętnastego roku do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Na tej wystawie tutaj znajdziecie troszeczkę więcej informacji o pracach, które tam się znajdują. Nas dzisiaj będzie interesowała właśnie praca z dwa tysiące drugiego roku, Poezja konkretna, zrealizowana w galerii Foksal. Już Wam pokazuję, jak ta praca wygląda. Włączymy sobie dokumentację fotograficzną i zobaczcie, włączymy. Tak wyglądała, tak wygląda ta przestrzeń. Kiedy do niej wchodzimy, to po lewej stronie znajdziecie informacje, biografię, najważniejsze informacje dotyczące sposobów odczytywania twórczości Stanisława Dróżdża, też kontekst czasów, w których on, w których on tworzył. Też znajdziecie tutaj zdjęcie przedstawiające samego artystę z pracą Życie, Śmierć. Zaraz obok znajduje się praca Między, o której już rozmawialiśmy więcej na wcześniejszych warsztatach i też do której wykonywaliśmy naszą pracę warsztatową. Natomiast nas dzisiaj interesuje ta praca, która znajduje się tutaj. Przyjrzyjcie się uważnie, z czego ona się składa.
Wydaje się, że jest to jedna ściana, tak? Jakby coś zostało zasłonięte, jakaś przestrzeń została od nas odgrodzona. Przyjrzymy sobie się jej na wprost. Zobaczcie, że to jest bardzo gęsty splot nitek, żyłek, żyłek, które były wykorzystywane przez Stanisława Dróżdża. I zobaczcie, one są lekko podświetlone, żebyśmy widzieli całą tę złożoną konstrukcję. Zobaczcie, jak wiele, wiele jest tych żyłek, które on tutaj zamieścił, które zostały tutaj zamieszczone w tej, w tej przestrzeni. Ta praca została zrobiona po raz pierwszy w dwa tysiące drugim roku w galerii Foksal, z którą Stanisław Dróżdż był związany. I została ona zrobiona dwadzieścia pięć lat później, po pracy między, którą już tutaj, już tutaj widzieliście. I to są prace, które ze sobą korespondują. Uważa się, że praca z żyłek, czyli poezja konkretna, jest negatywem pracy między. Ponieważ w poezji konkretnej, tak jak już tłumaczyłam na wcześniejszym warsztacie, pojęcia, kształty, forma i treść są bardzo ważne, tak? Litery, słowa pojawiające się w tej twórczości są niezwykle ważne. I tutaj Stanisław Dróżdż w pracy Poezja konkretna, tworząc ten negatyw, wykorzystał sposób patrzenia na słowo między w tej przestrzeni. Czyli jakby tworząc tę pracę z żyłek, odwzorował nam sposób śledzenia wzroku trochę odbiorcy, który wchodzi do tej, tej przestrzeni między, ponieważ tak jak już opowiadałam, jest to przestrzeń, która otacza widza. Widz jest otoczony właśnie tą, tym słowem między. Więc ten negatyw tutaj miał trochę oddać nam to, w jaki sposób te słowa, te poszczególne litery są ze sobą połączone. Zobaczcie, jak niezwykle gęsty jest to splot. Jak nasz wzrok może podążać w wielu możliwościach, w wielu też nieskończonościach za poszczególnymi literami i, i poszczególnymi układami słowa między, które znajdowały się w tej, w tej przestrzeni. Pokazuje to, że sposób patrzenia na takie dzieło, na takie dzieło jak między, nie jest czymś prostym. Czyli sam koncept, sam pomysł stojący za stworzeniem takiego dzieła jest niezwykle, niezwykle rozbudowany i złożony. I moi drodzy, na wcześniejszych warsztatach mm, robiliśmy właśnie taką przestrzeń z naszym pojęciem, naszym słowem, które sobie wybraliśmy. I prosiłam Was, żebyście zastanowili się, w jaki sposób one mają, te słowa się tam znajdować. Na przykład właśnie sugerowałam, że pomyślcie, jak ktoś wchodzi do takiej przestrzeni, to gdzie jego wzrok pada, na co zwraca po raz pierwszy uwagę, co zwraca jego uwagę po raz drugi. Tak, żebyśmy wykonali taki eksperyment, eksperyment myślowy.
Zachęcałam Was też do tego, że jeżeli macie tylko możliwość, możecie swoje własne pojęcie kształtu, swoje własne słowa porozwieszać w całym pokoju. Ale jeżeli chcieliście wykonać je w wersji takiej miniaturowej, czyli w pudełku, to super, też jest taka możliwość. I moi drodzy, w takim razie dzisiaj w tej części warsztatowej będziemy, inspirując się pracą Poezja konkretna stworzoną z żyłek przez Stanisława Dróżdża, będziemy próbować zrobić, robić taką siatkę, siatkę połączeń, siatkę połączeń i jak te nasze słowa mogły się ze sobą łączyć w tej, w tej przestrzeni. Zrobimy sobie taką wizualizację do przestrzeni już dużej, czyli takiej, gdyby to nasze pudełko, w którym stworzyliśmy pojęcie kształtu, się powiększyło i moglibyśmy stworzyć właśnie taką wielkoformatową przestrzeń, jaką stworzył tutaj, jaka jest stworzona tutaj w tej pracy Poezja, poezja konkretna. Stworzymy sobie mm, pracę i te połączenia na foliach, żeby one nam się mogły na siebie nakładać. Już Wam a, mówię i pokazuję, w jaki sposób chciałabym, żebyśmy to dzisiaj, mm, dzisiaj wykonali. Linie czytania, taki jest tytuł naszych dzisiejszych a, warsztatów, naszego dzisiejszego mm, spotkania. E, będą nam potrzebne e, dzisiaj bardzo proste rzeczy, czyli trzy folijki. Mogą to być też, może to być też więcej folii, jeżeli, jeżeli chcecie. Mulina, kolorowe tasiemki, nożyczki i taśma klejąca. Ja już sobie ją pocięłam na mniejsze fragmenty przed tym wszystkim, żeby było mi wygodniej. Wybieramy z tej kolorowej muliny czy kolorowych tasiemek trzy kolory. Tak, mamy trzy folijki, żeby każda folia miała osobny kolor. Stanisław Dróżdż wykonywał te prace, swoje prace monochromatyczne, bardzo czyste, estetyczne, przeźroczyste, tak, żeby one były, wypełniały tą przestrzeń. My natomiast, żeby sobie trochę ułatwić i wprawić się też w to śledzenie wzroku, tą linię czytania pojęciu kształtów, stworzymy sobie kolorowe linki, kolorowe układy, żeby było nam na samym początku łatwiej to, to odczytywać. Zastanówcie się, weźcie pudełko, które stworzyliście wcześniej, czyli tę, tę swoją, tę swoją przestrzeń i zastanówcie się, jak byście chcieli, żeby były prowadzone linie wzroku, jak byście chcieli patrzeć. Kiedy ktoś wchodzi do tego pomieszczenia, to czy ma najpierw patrzeć w prawo, w lewo, czy będzie patrzył właśnie po ukosie. Ja bym chciała, żeby w mojej przestrzeni ktoś patrzył po ukosie, czyli najpierw zobaczył jedno po, potem któreś za, albo za, po, albo po, po, w zależności od tego, które słowa znajdują się w których, w których kątach. Więc chciałabym, żeby ktoś wchodząc do tej przestrzeni tworzy, patrzył właśnie pod kątem też, tak? Żeby ten wzrok nie był taki spokojny, estetyczny, ale też żeby dynamicznie się rozglądać po tej przestrzeni, do którego ktoś, ktoś wszedł, czyli patrzył z jednej ściany na drugą, tak? To jest ten pierwszy wariant, który tutaj, który tutaj robię, więc naklejam moją tasiemkę Naciągając ją, ale pamiętajcie, żeby też jej nie naciągać zbyt mocno, żeby ta nasza folia nie była po, powyginana, tak? Czyli zobaczcie, tak wygląda pierwsza warstwa, pierwsza warstwa tej linii patrzenia, linii wzroku w moim, w mojej pracy, tej wcześniejszej, z, ze wcześniejszego warsztatu. Teraz jakby drugi wariant, który tutaj wprowadzam, ta druga linia patrzenia, to będzie kręcenie głową z prawej, z lewej strony, tak? Dlatego żyłki od lewej do prawej będą tutaj, będą tutaj naklejane w tej, w tej mojej drugim wariancie, mojej drugiej, drugiej folii, tak? I też pamiętajcie, żeby one były naciągnięte, ale niezbyt, niezbyt mocno, tak? Żeby nie, nie naprężały za bardzo folii, na której je, je naklejacie. Ja wybieram trzy tutaj tasiemki na każdą, na każdą z, z folii, ale oczywiście możecie zrobić o wiele, wiele, wiele gęstsze te układy. Pamiętajcie, jak gęste były te układy w poezji konkretnej, tak? Jak gęsto były te żyłki, te żyłki zawieszone. Więc możecie oczywiście zrobić tego, tego wiele więcej. Ja tylko wykonuję je tak, żebyście mogli mieć pewne wyobrażenie, w jaki sposób poprowadzić i wykonać warsztat, który dzisiaj dla Was tutaj proponuję. I też pamiętajcie o przycięciu tych nitek, żyłek, które, które wykorzystujecie, żeby one nie wychodziły nam za bardzo poza, poza folię, którą, którą korzystamy. Tak? I tak wygląda drugi, druga warstwa patrzenia, drugi sposób patrzenia, który można wykorzystać w mojej przestrzeni poza. I trzeci, trzeci kolor. Też pamiętajcie, wybierając te kolory, żeby one różniły się od siebie, tak? Żeby one były wyraźne. Czyli nie bierzcie na przykład żółtego, ciemnożółtego i pomarańczowego. Jak najbardziej różniące się od siebie kolory, żeby one były po prostu lepiej, lepiej widoczne. Tutaj mam cztery i tutaj jest wariant patrzenia góra, dół albo dół, dół, góra, w zależności od tego, jak ktoś ma, ma ochotę oglądać daną, dany układ, kiedy wejdzie do tego, do tego pomieszczenia. Tak? Czyli zobaczcie, mam trzy układy. Pod kątem prawo, lewo, góra, góra, dół. Możecie też oczywiście jeszcze bardziej sobie pokombinować, w jaki sposób, w jaki sposób robić te układy. Może ktoś ma patrzeć bok, góra. Tak? Czyli wtedy będą krótsze te krótsze te linie, które, które, które stworzycie w swojej, w swojej folii, tak?
Ok, i jeszcze pamiętajcie właśnie o tym ciągle niezbyt mocnym naciąganiu, naciąganiu sznureczka, żeby nie wygiąć po prostu folii, nie naprężyć jej za bardzo już później do procesu składania tego naszego pola patrzenia, które tworzymy do naszej przestrzeni, naszego pojęcia, naszej przestrzeni pojęciokształtowej, którą, którą stworzyliśmy na wcześniejszym warsztacie. Filmik z tego warsztatu też znajdziecie na, na profilu facebookowym Muzeum Współczesnego Wrocław. Bardzo Was zachęcam, żebyście wykonali tę przestrzeń i później właśnie do niej dokomponowali to, co dzisiaj robimy na tym warsztacie. Ja już mam trzy przestrzenie i zobaczcie, nakładam na siebie te trzy pola, te trzy pola patrzenia. One wyglądają u mnie w taki, w taki sposób. Nie jest to taka gęsta przestrzeń, jak zaproponował ją Stanisław, Stanisław Dróżdż, ale już widać poszczególne pewne trajektorie, pewne układy patrzenia, które tutaj się, się pojawiają. Możecie oczywiście też rozkładać to na czynniki, na czynniki pierwsze. Możecie oczywiście wybrać sobie na przykład z tego tylko dwa układy i nałożyć je na siebie, tak, żeby lepiej prześledzić ten sposób patrzenia na dane dzieło. Możecie tak kombinować tutaj w tych swoich, w tych swoich układach, które, które stworzyliście. Możecie też włożyć coś do środka, żeby lepiej widzieć, widzieć te, te układy, żeby one były dla Was o wiele bardziej jasne i, i wyraźne. Chciałam, właśnie pokażę Wam, w jaki sposób to u mnie wygląda. Włożę w, w, do folii jedną kartkę, żebyście widzieli, jak ona się od siebie odróżnia. Tak? I teraz ten układ staje się dla nas o wiele bardziej o, wyraźny i o wiele bardziej, mm, bardziej złożony. Możecie właśnie na tej kartce napisać to swoje słowo, które wybraliście i zamieścić je, zamieścić je w, w tym układzie. A dla najbardziej cierpliwych możecie później odtworzyć te układy i, i te, te sposoby patrzenia w pudełku, które stworzyliście, tak? Czyli możecie na przykład już kiedy zaprojektujecie tutaj ten sposób patrzenia, te linie czytania na foliach, spróbować przenieść je do swojego pudełka i ponaklejać je właśnie w takich układach poziomych, pionowych, pod kątem, pod skosem, w jaki sposób zaprojektowaliście już tutaj je w folijkach. Mam nadzieję, że będziecie się świetnie bawić. Spróbujcie też zapytać się rodziców, brata, siostrę, w jaki sposób oni widzą stworzone przez Was dzieło. Czy też by tak popatrzyli, czy też by tak obserwowali słowa pod kątem, czy właśnie z prawej, z lewej strony. Zadajcie im to pytanie, spróbujcie z nimi odtworzyć ich sposób patrzenia właśnie tymi linkami pociągniętymi, pociągniętymi po stworzonej przez Was, przez Was pracy. Zachęcam Was bardzo do odwiedzania wystawy stałej w Muzeum Współczesnym Wrocław, żebyście prześledzili naocznie linki, które są rozciągnięte w pra- żyłki, które są rozciągnięte w pracy Stanisława Dróżdża, Poezja konkretna.
I życzę Wam udanej, udanej zabawy. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze warsztaty, za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia.